No, dzień dobry. Jesteśmy niedaleko Nordhorn. Tutaj polscy patrioci kopią piękne rowy, bo rodziny muszą jakieś pieniądze dostać, ponieważ w Polsce się nic nie opłaca. Ty jesteś Jacek czy Marek? Bo ja nie zrozumiałem. Ja jestem Artur Głowacki z Wałcza, z Polski. Nie bójcie się, chłopaki. Pozdrówcie wasze rodziny i walczymy nadal o Polskę wolną, prawda? No i dobrze, nie bójcie się. To jest wszystko program polonijny, nie? Bo u nas się w Polsce niewiele opłaca, a tutaj musimy tyrać, nie? Żeby zarobić na te wysokie podatki. Dobra, chłopaki, jadę do domu, bo mam, muszę kawę dawać. Na razie. I widzicie Państwo, tak to właśnie jest na tej polskiej emigracji. A co robią posłowie? No oni robią. Oni robią to, że Sejm kosztuje milion trzysta tysięcy miesięcznie. I to jeszcze są ceny z tamtego roku. Kto wie, czy nie wypracowali sobie podwyżek. Tego ja właśnie nie wiem. A co Państwo uważacie na ten temat? Mówił do Państwa Artur Głowacki. Telefon sześćset sześćdziesiąt jeden zero trzy i cztery ósemki i strona artur myślnik prezydent kropka p l. Proszę o komentarze pod tym filmem na YouTube. Dziękuję.